Teatr Wielki Opera Narodowa ma zaszczyt zaprosić Państwa na operę pod tytułem Halka Stanisława Moniuszki. Jak przebiegły prace przed premierą? Ocencie to sami. Jak przebiegają prace? Dobrze. Pełną parą?
Pełną parą idziemy na całość.
Dużo pracy tutaj przed premierą, 120% normy to jest co najmniej, co wyrabiamy.
Przygotowania są już na samej końcówce, ponieważ są teraz próby. Jesteśmy w pracowni cholewkarskiej. Pracownia obuwia dzieli się na dwie pracownie, pracownia szewska i pracownia cholewkarska. W pracowni cholewkarskiej przychodzą panowie, panie, mierzone są stopy, dobierane są kopytka i robione powstają modele.
Robimy te wszystkie rzeczy, żeby to było na czas zrobione i w miarę ładnie i elegancko i żeby artyści ładnie wyglądali na scenie.
Jak przebiegają próby?
Sprawnie. Pani Natalia jest znakomitą reżyserką i bardzo dobrze to prowadzi. A mamy znakomitego dyrektora Minkowskiego, który jest rewelacją w ogóle na skalę światową. Ja mam przyjemność śpiewać partię Stolnika, jedną z głównych ról.
Mnie osobiście zainteresował potencjał tego dramatu, potencjał, który jest w moim przekonaniu nie był realizowany i ja widzę w tym gdzieś coś, co pobudza na tyle moją ciekawość, że jestem gotowa zaryzykować i podjąć się pracy nad Halką, pomimo mitów, którymi obrosła.
Studencie, idź do Teatru Wielkiego Opery Narodowej. Maurycy Pieńkowski, Uniwerek TV.